Za chwilę piątek wielki i zbliżają się święta, a konkretnie Wielkanoc. Do dorosłych przyjdzie zając, do dzieci zajączek, a może nawet dwóch zajączków. W związku z tym należy umyć syry ze szczególnym naciskiem na pięty. A każda panienka winna na święta pamiętać, aby zmyć cały brudek z pupki oraz pitymy, i wszystkiego co na dole, dokładnie usuwając zarost spiczki, żeby nie została najdrobniejsza kłaczyna. Panowie zaś analogicznie winni zadbać o pindele, wziąć kąpiel i umyć łapy. Po zabiegach takowych, będąc wymytymi czyściochami, możemy zabrać się do świątecznych wypieków. Gospodynie wyciągają garnki i gotują krupniki, kiełbasy, nie zapominając, że najlepsze są morliny. Przyrządzają pyszne barszcze, kluski, pyzy, co bardziej obrotne potrafią przyrządzić ich dziesiątki rodzajów, nawet czterdzieści pięć klusek. Z kuchennych półek znikają migiem chrzan, sól chrzan, marchewki. Gospodynie domowe wyciągają zaoszczędzone pieniążki i kupując masło w sześć, ucierają pyszne serniki, makowiec, pączek. Korzystając z zamieszania przedświątecznego niejeden mężyk zrobi z kumplami wyskok na jeden browarek, wypijając niejeden brok, żywiec czy okocim. Po takiej libacji panowie bełcząc, mają pełne pęcherze. Gdy kończy się trawić niedawno zjedzona grochówka, idą wydalić stolec. A że idą wszyscy razem na polko za stodołę, wytrzeszczają z wysiłku ślepie, wypinają trzy zady robiąc naraz sześć kałów, żeby miały kały towarzystwo. I tak oto pewnie w niejednym domu minięta kolejne święta.